Witajcie. Kto powiedział, że ciastka z wróżbą można zrobić tylko na Andrzejki? Ja dzisiaj mam fajnych gości wieczorem i stwierdziłem, że fajną zabawą będzie, jak zrobię właśnie ciastka z wróżbą. Będzie trochę śmiechu. Tu dostałem od ekipy wróżby dla mnie. Korci mnie bardzo, żeby zobaczyć, co tam jest napisane, ale oni wszyscy patrzą mi na ręce, także nie zrobię tego, dopiero jak ciastka będą upieczone. Także na chwilę wróżby odłożę i zajmę się ciastem. Do dużej miski przesiałem mąkę. Potrzebuję jeszcze cukier puder. Bardzo drobno pokruszyłem świeże drożdże, szczypta soli, nasionka z laski wanilii. Uwielbiam wanilię. Super pachnie. Zobaczcie, to wszystko jest to, co najlepsze z laski wanilii. Do miski jeszcze wędrują żółtka, olej kokosowy. Ja dodam odrobinę cynamonu, bo bardzo lubię cynamon w ciastach. Jeszcze odrobinę wody. Nie wlewamy całej wody. Jeżeli będzie potrzeba, to dolejemy. Ciasto na te ciasteczka powinno mieć konsystencję ciasta na pierogi, żeby się nam fajnie sklejało. No dobra, łyżką już nic więcej nie zrobię. Muszę zacząć zagniatać ciasto ręką. Chodzi o to, żeby wszystko się bardzo fajnie skleiło. Teraz na desce bardzo dokładnie wyrabiam ciasto, żeby wszystkie składniki się bardzo dobrze ze sobą połączyły. Ciasto mam już gotowe. Odłożę część. Ciasto rozwałkowujemy dość cieniutko, delikatnie podsypię, ale naprawdę, naprawdę bardzo delikatnie. Chodzi o to, żeby ciasto się tylko nie przyklejało do deski. Jak się dobrze przyjrzycie, zobaczcie w cieście, jak pięknie widać nasionka z laski wanilii. Ciasto mam już rozwałkowane. Na blaszce wyłożyłem papier do pieczenia. Za pomocą kółeczka będę wycinał takie kółka z ciasta. Wróżba w środek. Sklejam ciasteczka dokładnie tak, jak się skleja pierogi. I chciałbym uzyskać taki kształt tych ciasteczek. I mamy ostatnie ciasteczko z wróżbami dla mnie. Tu mam wróżby dla was, ale żeby się nam ciasteczka nie pomyliły, zrobię trochę inny kształt. Tym razem ciasto rozwałkuję zdecydowanie cieniej, bo chcę, żeby wyszły takie ładne sakiewki. Tak naprawdę potrzebuję 3 kwadraciki. I teraz wróżby dla was. Składam taką sakiewkę. I tak naprawdę nasze ciastka są już gotowe. Każde ciasteczko przesmaruję delikatnie białkiem. Ciekawy jestem, czy macie jakieś inne sposoby na sklejanie ciastek z wróżbą niż te. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły na wygląd, to podzielcie się ze mną, napiszcie w komentarzach. Jeżeli te sposoby się wam podobają, to dajcie łapkę w górę. A tak swoją drogą jestem bardzo ciekawy, co ekipa na tych kartkach napisała. Ciekawe, czy będzie można pokazać przed kamerą. Cynamon wymieszałem z cukrem trzcinowym i teraz delikatnie posypię na ciastka. I tak naprawdę gotowe. Piekarnik już się nagrzał do temperatury 180 stopni. Ciastka wkładam na jakieś 12 do 15 minut. Podejrzewam, że te małe odpieką się wcześniej i je wyciągnę podczas pieczenia, a te sakiewki zostawię jeszcze na chwilę. Ciastka z wróżbą już gotowe, bardzo proste w wykonaniu. Jeżeli podoba się wam ten przepis, oczywiście lajkujcie i podzielcie się nim ze swoimi znajomymi. Jeżeli macie jakiś pomysł, co by można było ulepszyć w tych ciastkach, to ja oczywiście jestem gotowy na wszelkie propozycje. No i co? Przyszedł czas na losowanie wróżby dla mnie. O ile dobrze pamiętam, to tu były właśnie ciastka z wróżbą dla mnie. Tak? Dobra. To co? Ciekawy jestem, co wymyśliliście. Zobaczcie, ciastka się bardzo ładnie upiekły. Wróżba została, powiedzmy, że w stanie nienaruszonym. Ha! Fajne. Dzięki bardzo. Teraz kruche, słodkie, cynamonowe. Wszystko to, co lubię. A teraz wylosuję coś dla was. To? No i zobaczymy, co tam dla was wylosowałem. No co, nic nie będę dodawał. Myślę, że do zobaczenia. Cześć.